Dzień dobry Państwu. Tutaj przed Państwem właśnie piesek, piesek Sachar, tak się wabi, takie jest jego imię. I z nami jest jego właściciel Jakub Lewandowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Beata Trochanowska, też znana Państwu.
Witam Państwa.
Jakubie, powiedz, jesteś właścicielem pieska. Jak trafił do Ciebie? Bo o ile dobrze słyszałem, to odebraliście go z rodzicami ze schroniska, a wcześniej był porzucony, błąkał się kilka miesięcy.
E, Tak, ja go mam ze fundacji ratująca e, właśnie porzucone psy rasy bokser niemiecki. E, Sachar był porzuconym psem. E, odebraliśmy go ze schroniska w Kielcach. E, tam w schronisku mówili, że podobno przez dziewięć miesięcy był porzucony. E, miał się, miał przeżyć dzięki temu, że coś sobie tam znalazł po okolicznych, nie wiem, śmietnikach, tego typu miejscach i dlatego, że do mieszkańcy dokarmiali. E, No jak przyszedł ze schroniska, to wyglądał, no, nie wyglądał jak pies, wyglądał jak e, dosłownie kościotrup. E, on teraz waży tyle, ile powinien, czyli około trzydziestu jeden kilogramów, a wtedy ważył niecałe osiemnaście.
Ale dalej ma jakąś traumę po tym porzuceniu, tak?
Tak. Tak, no widać to po nim, że się boi nowych, tak, boi się nowych miejsc, nowych ludzi.
Boi dalej y, wielu rzeczy.
Co ty na ten temat sądzisz, Beato, że no, piesek został porzucony i jak mówi Kuba, widać, że bardzo wiele wycierpiał?
Tak, to jest według mnie bardzo okrutne i z tego, co wiemy, y, taki problem w Polsce jest dość szeroki, szczególnie przed wakacjami. Ludzie porzucają swoje zwierzęta, no bo według nich nie mają co zrobić. No i wtedy zwierzaki trafiają do schronisk, na ulicę albo są przywiązywane do drzew. Według mnie jest to wręcz niemoralne. Tacy ludzie nie, powi- nie powinni w ogóle posiadać zwierząt, powinni się kilka razy zastanowić, zanim kupią psa, kota czy, czy innego zwierzaka. Powinniśmy również walczyć z tym problemem. Jako, jako politycy, aktywiści trzeba nagłaśniać, ponieważ zwierzak to nie jest rzecz, to jest, to jest żywe stworzenie, za które jesteśmy odpowiedzialni. Tak jak za dziecko.
Tak, mhm. Tak, być może niektórzy nie zdają sobie sprawy właśnie z tego i traktują psa jako zabawkę, jako coś, co nie wiem, można wziąć na kilka miesięcy, a później gdzieś wyrzucić.
Dokładnie.
Tymczasem no, trzeba mieć świadomość, że Zwierzę to jest czująca istota, piesek czuje, również jest w stanie cierpieć przecież, kiedy jest zwłaszcza porzucony. I trzeba przypominać, że posiadanie zwierzęcia to jest duża odpowiedzialność.
To jest odpowiedzialność, to jest jak, jak po, posiadanie, prawda, dziecka. Trzeba się takim stworzeniem opiekować, a jak ktoś, jak ktoś nie może albo zdaje sobie sprawę, że, że nie podoła te, temu obowiązkowi, no to powinien sobie kupić pluszową zabawkę, a nie, nie zwierzaka.
Może jeszcze Jakub byś opisał symptomy tego, tak bardziej może szczegółowo, jak zachowywał się piesek, bo no mówiłeś, że, że bał się dosłownie wszystkiego. W schronisku też były tak jego łapki pogryzione przez inne psy.
No dalej ma, tak?
Tutaj może po- pokażemy.
Tak, widać tutaj.
O, widać ślady. Tak.
To od razu po przyjściu ze schroniska bał się dosłownie wszystkiego. Każdego szelestu, nie wiem, trąbiącego samochodu, trzaskających drzwi, nie wiem, dzwonka do drzwi, czajnika, dosłownie wszystkiego się bał. Bał się w nocy sam spać. W nocy budził się kilka razy, próbował, nie wiem, czegoś szukał, próbował uciec. Dopiero w nocy był w stanie spać, kiedy pozwoliłem mu wejść na łóżko i się przytulić do mnie.
Czyli można powiedzieć, że pies, podobnie jak człowiek, może przeżywać traumę i też ma psychikę, która no, odzwierciedla wcześniej przebyte cierpienia, tak? No bo tak można powiedzieć, że też człowiek mógłby się zachowywać po jakiejś traumie.
Tak, ludzie też mają traumy po takich, <clears throat> prawda, przeżyciach. Jest często spotykane. Ale co więcej, jak ludzie mówią, że zwierzę, zwierzę to tylko zwierzę, to ja się z tym nie zgadzam, no bo te stworzenia tak samo czują jak ludzie, tak samo potrzebują miłości, uczucia, a nie żeby były traktowane jak rzeczy. Niestety dużo osób w Polsce sobie nie zdaje z tego sprawy, no chociażby jak jest problem y, karpi na święta, tak? Ludzie bezmyślnie y, je kupują z miejsc, gdzie są y, przetrzymywane w okrutny sposób, nie zdając sobie, że nie zdając sobie sprawy z tego, że ryby też czują. Nie wiem, co to się z ludźmi dzieje, może to jest jakiś brak empatii po prostu. Albo to, że jak zwierzęta nie mają głosu, no to po prostu ludziom się wydaje, że nic nie czują i zwierzęta nie myślą. A jest, a jest odwrotnie, no sam Jakub mówiłeś, no, że Sachar jest bardzo mądry, tak?
No dobrze. Mhm.
Oduczyłeś go chrapania. <laughs> Także Trzeba, traktujmy, traktujmy zwierzęta z szacunkiem, z empatią, tak jakbyśmy traktowali ludzie, ludzi. Jest też takie y, powiedzenie, że człowieka można poznać po tym, jak traktuje zwierzęta i jest w tym bardzo dużo prawdy. Bo zwierzęta też wyczuwają, kto jest dobrym człowiekiem, a kto nie.
Czyli traktujmy zwierzęta dobrze.
Tak.
No i dziękujemy Państwu. Z tym apelem pozostawiamy Państwa. Dziękuję Jakubowi, Beacie i
Dziękuję.
Dziękuję.
naszemu tutaj też bohaterowi Sacharowi, który się wygrzewa teraz, jest głaskany. I dobrze, że chociaż no, spotkał właśnie kochającego właściciela i że teraz ma dom.
Tak, no jak jeszcze tak, jak naprawdę ktoś nie ma co zrobić ze zwierzakiem w wakacje, to niech go już lepiej po prostu odda jakiejś kochającej rodzinie, niż żeby ten zwierzak miał się męczyć na ulicy czy w schronisku. Nie można.
Dobrze, dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.